Tym razem w Rudzińcu włodarze gmin powiatu gliwickiego spotkali się na tak zwanym szczycie G osiem.
Spraw nurtujących i naszych włodarzy gmin jest bardzo dużo, dlatego dzisiaj w spotkaniu weźmie udział pan wojewoda śląski, pan marszałek województwa śląskiego, pan komendant policji powiatowej, a także nasi włodarze, czyli prezydent, burmistrzowie i wójtowie, wójtowie gmin.
Spotkanie poświęcone było przede wszystkim komunikacji i drogom w powiecie gliwickim.
Jak zwykle najwięcej problemów mieszkańcy zgłaszają. To są tematy drogowe, drogi gminne, powiatowe, wojewódzkie i krajowe.
Na terenie samej gminy Rudziniec przebiegają aż osiemdziesiąt dwa kilometry dróg powiatowych, są także drogi wojewódzkie, a nawet dwa zjazdy autostradowe. Część tras została już wyremontowana.
Mówimy o drogach także krajowych, które w tym momencie D K czterdzieści, która jest wyremontowana. Mówimy o dwóch mostach, które były robione, między innymi most teraz w Niewieszu, który był zrobiony, i most za Byciną. Remont został wykonany. Byłbym też niewdzięcznikiem, gdybym nie podziękował w tym momencie starostwu powiatowemu za remont dróg powiatowych, czyli to mówimy tak zwany szlak europejski, który w tamtym roku został oddany, Bojszów-Kleszczów, no i most w Pławnowicach.
Sporo jednak jeszcze zostało do zrobienia, przedstawiał zebranym wójt Krzysztof Obrzut.
To jest droga w Rzeczycach, tak słynna trylinka, którą właściwie już się nie da wyremontować. Tam już trzeba ją zrobić. Druga droga, która wymaga, tak, to jest droga Rudziniec Łącza Bojszów.
Wojewoda śląski Jarosław Wieczorek podziękował staroście za zaproszenie i obiecał, że służy pomocą samorządowcom nie tylko jeśli chodzi o drogi.
Gama problemów czy też elementów, których by chcieli poprawić, jest, jest bardzo szeroka, od ochrony zdrowia po infrastrukturę, po drogi, po meandry prawne. No tego jest naprawdę wiele. No jesteśmy tu po to, żeby rozmawiać, dyskutować, być może wyciągnąć wnioski, sugestie, tak aby próbować te problemy rozwiązywać.
Podobne problemy są w całym województwie, mówił wicemarszałek Stanisław Dąbrowa, który przedstawił też, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o środki unijne na drogi lokalne.
Wymagania mieszkańców wzrastają i zmierzamy wszyscy do tego, żeby był zrównoważony rozwój całego województwa, czyli żeby obszary wiejskie nie odbiegały od obszarów miejskich. W związku z tym są środki finansowe, środki unijne, którymi dysponuje Urząd Marszałkowski i ten projekt dotyczący dróg lokalnych został już właściwie jest na ukończeniu oceniania.
W zebraniu wziął udział także dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich Zbigniew Tabor, przedstawiciel Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, a także przedstawiciele Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach.
Powiat gliwicki, choć kojarzony z kopalniami i rozwiniętym przemysłem, to przede wszystkim teren pełen zieleni.
Jest bardzo dużo terenów leśnych, jest bardzo wspaniałych pól, szczególnie teraz o tej porze widać, jak piękny jest powiat gliwicki, a między tymi polami, lasami mamy piękne zabytki.
Na wyróżnienie zasługuje przede wszystkim zespół pałacowo-parkowy w Pławniowicach, który zdobył trzecie miejsce w plebiscycie Top Atrakcje w kategorii Zamki i Pałace. To ogromny sukces, zważywszy, że uplasował się on tuż za tak znamienitymi obiektami jak krakowski Wawel i zamek w Malborku, a wygrał z tysiącami polskich zamków i pałaców.
Portal oceniał wszystkie zabytki w całej Polsce, no i te trzecie miejsce to jest też wyróżnienie, ale żeby osiągnąć tak wspaniały sukces, to chciałem pogratulować szczególnie gospodarzom tego miejsca. Jest to wspaniały pałac, zadbane otoczenie, piękne. Tu ksiądz doktor Worps czuwa nad tym. Jest to nasza perełka powiatu gliwickiego, którą się chwalimy i będziemy chwalić. I zachęcamy wszystkich, którzy będą w gminie Rudziniec, w okolicy Pławniowic. Dojazd jest bardzo prosty, bo z autostrady zjeżdżamy w kierunku Pyskowic i już blisko jest do Pławniowic.
Plebiscyt na Top Atrakcje przeprowadzany jest co roku w dwóch etapach – eliminacje i głosowanie finałowe. W eliminacjach biorą udział atrakcje wytypowane przez redakcję portalu w w w kropka polskie szlaki kropka p l z uwzględnieniem kandydatur zgłoszonych przez internautów. Podczas głosowania internauci wyłaniają dwie najlepsze atrakcje w poszczególnych podkategoriach. Drugi etap plebiscytu to głosowanie finałowe, w którym wyłonione zostają najlepsze atrakcje w poszczególnych kategoriach Top Atrakcje. Jednak powiat gliwicki może się pochwalić także innymi ciekawymi obiektami.
Drugi to jest zamek w Chudowie, gmina Gierałtowice, też prosto dojechać blisko miejscowości Zabrze. Zachęcamy, wspaniała sceneria, wspaniały obiekt zabytkowy.
Tłumy turystów przyciąga także zamek w Toszku, który może się poszczycić pięknie odrestaurowaną basztą. Dodajmy, że w tym roku odbyła się już piąta edycja plebiscytu Top Atrakcje organizowanego przez portal polskie szlaki kropka p l. Rodzina z pasją. Pod takim hasłem odbyła się konferencja w Starostwie Powiatowym w Gliwicach, która dotyczyła rodzicielstwa zastępczego.
Żeby być rodziną zastępczą, to naprawdę trzeba mieć pasję przede wszystkim do pomagania, do pomagania tym, którzy najbardziej potrzebują, tym najmniejszym, najmłodszym. I, i to chcieliśmy pokazać.
W powiecie gliwickim nie brakuje tytułowych rodzin z pasją, o czym można się było przekonać, słuchając wystąpień zaproszonych gości. O tym, że nie jest łatwo być rodzicem zastępczym, opowiadała Anna Suchoń z Pyskowic, która od kilkunastu lat prowadzi rodzinny dom dziecka. Bardzo pięknie o swojej ubiegłorocznej podróży pontonem po Wiśle wraz z trzema synami opowiadał Ireneusz Kopania z rodzinnego domu dla dzieci w Paczynie. Zebrani mogli także zobaczyć krótki, kilkuminutowy film Sondę, w której wypowiadały się dzieci wychowankowie rodzinnego domu dziecka z terenu powiatu.
A tak naprawdę głównym celem tej konferencji jest próba poszukiwania kandydatów na rodziny zastępcze, bo ciągle nam brakuje takich rodzin, które przyjęłyby pod swój dach kolejne dzieci, które tego potrzebują. Czasem może na krótko, nie, niekoniecznie zawsze do pełnoletności, czasem po prostu, żeby pomóc innej rodzinie.
Na terenie powiatu jest dziś blisko ponad sto trzydzieści rodzin zastępczych, które pod swoją pieczą mają ponad dwieście dzieci. W grupie rodzin zastępczych funkcjonuje jeden rodzinny dom dla dzieci, cztery rodzinne domy dziecka i pięć zawodowych rodzin zastępczych.
I zaprosiliśmy właśnie również bardzo przedstawicieli z różnych gremiów po to, żeby promować, żeby promować w środowisku, że nie jest to być może łatwe, ale nie jest to niemożliwe, żeby stworzyć dzieciom dom prawdziwy.
O tym, że można stworzyć prawdziwy dom z rodziną pełną pasji muzycznej, świadczył ogromnie wzruszający występ dzieci z rodzinnego domu dziecka w Bojszowie pod kierownictwem muzyka Adama Bały. Dodajmy, że honorowy patronat nad konferencją objął starosta gliwicki Waldemar Dąbek. Jak zachęcić nie tylko dzieci do czytania? To problem, który gnębi od dłuższego czasu wszystkich bibliotekarzy i nie tylko.
Maleje, maleje liczba osób czytających. Z kolei w dobie, kiedy powstają piękne biblioteki wyposażone, no to rzeczywiście tutaj no, smutek nas ogarnia.
Jak zatrzymać czytelnika i zachęcić kolejnych do sięgnięcia po książkę? Nad tym zastanawiano się na międzynarodowej konferencji pod nazwą Sztuka zdobywania młodego czytelnika, czyli jak polubić czytanie, która odbyła się w Starostwie Powiatowym w Gliwicach. Uczestnicy mogli wysłuchać kilku ciekawych prelekcji.
Będą tu przedstawiciele Uniwersytetu Śląskiego, ale również przedstawiciele biblioteki w Karwinie i szkoły w Karwinie. Prowadzi się tam od jakiegoś czasu eksperyment, doświadczenie, czy prowadzi się taki program, który zachęca do czytania. Mają podobno w tym bardzo dobre osiągnięcia i to chcieliśmy zaprezentować.
Zachęcenie do czytania w dobie smartfonów, tabletów i innych technologii, które zajmują nam dzisiaj czas, na pewno nie jest łatwe. Ale można przecież połączyć jedno z drugim. Na przykład można poczytać książkę w internecie, proponują bibliotekarze.
Na pewno książka w internecie, bo chyba jednym z problemów jest znalezienie tego czytelnika. My się zastanawiamy, czy ten czytelnik to jest taki klasyczny, który przychodzi po e, zwykłą książkę, czy może jest to czytelnik, który w tej chwili istnieje, ale czyta w sieci albo w innych formach elektronicznych.
Podczas konferencji obalono mit, jakoby użytkownicy internetu czytali mniej. Jest wręcz przeciwnie. Ludzie nie korzystający z sieci na ogół nie czytają nic.
Zespół Szkół Specjalnych w Knurowie ma już dwadzieścia pięć lat. Nie mogło więc zabraknąć uroczystego świętowania tak okrągłego jubileuszu.
Dla nas to ogromne wydarzenie, ponieważ po raz pierwszy obchodzimy jubileusz, więc jest to na pewno moment do wspominek, jak szkoła wyglądała kiedyś, jak pięknie się rozwijała i do tej pory rozwija i rozwijać będzie.
Historię placówki pokazała prezentacja z przymrużeniem oka pod tytułem Sensacje dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Historia a współczesność Zespołu Szkół Specjalnych w Knurowie.
Szkoła właściwie powstała w dziewięćdziesiątym roku. Wtedy otrzymała status prawny. My mówimy, że w roku szkolnym dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, dlatego nasze obchody są w roku szkolnym dwa piętnaście dwa szesnaście.
Od dwa tysiące piątego roku ilość uczniów jest na tym samym poziomie, za to szkoła systematycznie się rozwijała i rozszerzała swą działalność.
Mamy malutkie dzieciątka od roku, które są objęte taką wielospecjalistyczną opieką w ramach wczesnego wspomagania rozwoju dzieci. Mamy oczywiście szkołę podstawową dla uczniów z upośledzeniem w stopniu lekkim, umiarkowanym, znacznym. Mamy uczniów z niepełnosprawnością głęboką, mamy gimnazjum na tym samym poziomie i mamy szkołę przysposabiającą do pracy.
Placówka jest nowocześnie wyposażona. W ostatnich latach przeszła szereg remontów i modernizacji dzięki nakładom powiatu gliwickiego.
Ogrom pracy, jaki tutaj wkładają nauczyciele w tym codziennym życiu, jest nieoceniony, więc tym większe słowa uznania, tym bardziej szczere słowa podziękowań, no i życzenia, żeby nam się pięknie szkoła rozwijała, tak jak robiła to przez te dwadzieścia pięć lat.
Podczas akademii nie zabrakło gości z całego powiatu, były życzenia, gratulacje, a przede wszystkim radość i uśmiech na twarzach uczniów i ich rodziców. Powiat gliwicki to prawdziwa kuźnia talentów. Można się było o tym przekonać podczas integracyjnego przeglądu talentów, który odbył się w ramach tegorocznych ósmych Knurowskich Dni Integracji Bądźmy Razem.
Zmieniliśmy formułę, ponieważ do tej pory były tylko formy teatralne. Chcieliśmy po prostu rozszerzyć, bo uważamy, że nasze dzieci mają wiele talentów i to jest okazja, żeby na światło dzienne te talenty można było wyciągnąć.
Na scenie zaprezentowała się cała gama młodych talentów.
Jaki ty masz talent i co dzisiaj zobaczymy?
Jak będę wodzem Indian i będę rozkazywał i mówił, co mają robić.
Ja bardzo lubię grać w piłkę nożną. Lubię też grać na komputerze.
Lubię biegać, lubię jeździć na rowerze, grać w piłkę.
Była poezja, był śpiew i muzyka, można było zobaczyć interesujące małe formy teatralne, a także podziwiać piękny taniec. W holu kina wystawiono zaś zasługujące na uznanie prace plastyczne. Wszystko to zaprezentowało biorące udział w przeglądzie dzieci i młodzież z knurowskich placówek Miejskiej Szkoły Podstawowej numer dwa z oddziałami integracyjnymi, Zespołu Szkół Specjalnych, Miejskiego Przedszkola numer trzynaście z oddziałami integracyjnymi i Miejskiego Gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer dwa, a także Zespołu Szkół numer jeden Specjalnych oraz Szkoły Podstawowej numer jeden imienia księdza Jana Twardowskiego w Mikołowie, Borowej Wsi. Słowem, przegląd talentów, jak i same knurowskie Dni Integracji spełniły swoje zadanie.
Bardzo się cieszę, że to właśnie w Knurowie odbywają się te dni integracji. One się rozszerzają, bo kiedyś się początek był w czwartek, teraz już w środę, także widzimy, że propozycja, jeśli chodzi o formy spędzania wspólnego czasu osób z niepełnosprawnością i osób, że tak powiem, bez takich, bez jakichkolwiek dysfunkcji, no jest bardzo bogata.
Na koniec przeglądu wszyscy jego uczestnicy otrzymali dyplomy, słodycze i ceramiczne podkowy z czterolistną koniczynką, wykonane przez uczniów szkoły przysposabiającej do pracy wchodzącej w skład Zespołu Szkół Specjalnych w Knurowie. To historyczny awans. L K S Wilki Wilcza wszedł do czwartej ligi.
Jest to dla nas, można by powiedzieć, drugi historyczny awans, bo pierwszy był do okręgówki. Jako Beniaminek w jednym roku mieliśmy szansę awansować już. Skończyliśmy na drugim miejscu. Wówczas pierwsze miejsce miał Energetyk R O W Rybnik. Wyprzedził nas trzema punktami.
Wilki są obecnie trzecią po Konkordii Knurów oraz Jedności Przyszowice drużyną w powiecie gliwickim, która dostała się do czwartej ligi. jedenastego czerwca Wilczanie rozegrali ostatni w tym sezonie mecz wyjazdowy w Jejkowicach z tamtejszą Jednością. Wygrali w świetnym stylu, chociaż niezależnie od wyniku tego spotkania Wilki miały awans zapewniony dzięki przewadze punktowej.
Jestem bardzo dumny z tego awansu jako mieszkaniec Wilczy. Myśmy czekali wiele lat na ten awans i nareszcie jest.
Wejście do czwartej ligi to zasługa piłkarzy i sztabu trenerskiego, podkreślali działacze sportowi.
Drużyna grała cały sezon rewelacyjnie. Z meczu na mecz, od pierwszego meczu rozwijali się, coraz to lepiej rozumieli się na boisku. No i, i w summa summarum byli, byli w tym sezonie najlepsi.
Pokazaliśmy, że kluby wiejskie stać na taki awans, choć mają znacznie mniejsze zaplecze kadrowe i finansowe niż te z miasta, mówił prezes Wilków. To osiągnięcie sprawia jednak, że potrzebne będą dalsze inwestycje w klubie.
Mamy nadzieję, że w nowym sezonie pozyskamy dodatkowych sponsorów, które, którzy pozwolą nam na zdobycie nowych piłkarzy, żeby zasilić skład. No i mamy nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
Sami piłkarze, mimo zmęczenia, nie kryli dumy i radości.
Jak jest atmosfera w szatni, a wiadomo, jak jest atmosfera, to są, przychodzą też łatwiej wyniki.
Co ważne, trener ma już plany, jak poprowadzi drużynę od nowego sezonu.
Przede wszystkim na pewno będę, tego nie będę zmieniał, że będziemy grali piłką po ziemi, bo nie preferuję kopania piłki.
No, na pewno będą wzmocnienia, na pewno się z kilkoma zawodnikami pożegnamy. To jest normalne, to jest tak jak w każdym klubie. Wiadomo, awansowaliśmy do czwartej ligi, tam już jest inny poziom, tam jest yy, bardziej trzeba się taktycznie przygotować do meczu.
Na meczu nie zabrakło też wiernych kibiców Wilków, którzy od lat wspierają drużynę. Dla nas to ważniejsze wydarzenie niż Euro dwa tysiące szesnaście, śmiali się kibice.